Graniastosłup ma 15 krawędzi. Ile wierzchołków ma ten graniastosłup? Skoro ma 15 krawędzi, to wyobraźmy sobie taki graniastosłup. On musi mieć w takim razie 5 krawędzi w podstawie, 5 krawędzi bocznych i 5 krawędzi w górnej podstawie. Jak do takich wniosków dojść? Narysujmy sobie pierwszy, lepszy graniastosłup. Ja narysowałem graniastosłup trójkątny. I teraz zobaczmy, jakie zachodzą tutaj zależności. Niech n oznacza liczbę wierzchołków w podstawie. N, czyli liczba wierzchołków w podstawie. No tak skrótem napisałem, ale mówiłem na głos, to będzie wiadomo. Liczba wierzchołków w podstawie. Dobra, i teraz zobaczmy. Jeżeli mamy n wierzchołków w podstawie, to wszystkich wierzchołków w tej figurze jest 2n. Czyli wszystkich wierzchołków jest 2n, a liczba wszystkich krawędzi to mamy, policzmy ile, mamy 3 krawędzie w podstawie, 3 krawędzie boczne i 3 krawędzie u góry, czyli jest 3 razy tyle, co wierzchołków w podstawie, czyli 3n. W takim razie u nas duże K wynosi 15 w tym zadaniu, czyli 3n to jest 15, dzielimy sobie przez 3, zatem n to jest 5. Teraz n to jest liczba wierzchołków w podstawie, a my szukamy liczby wierzchołków całego graniastosłupa, czyli mamy 2n, czyli 2 razy 5, czyli 10. No i narysujmy taki graniastosłup pięciokątny. Raz, 2, 3, 4, 5 krawędzi w podstawie, 5 wierzchołków i będzie też 5 wierzchołków u góry. 5 plus 5 mamy w sumie 10. Ile wierzchołków ma ten graniastosłup? Odpowiedź 10 wierzchołków.